Monika Pawlak, witam ze studia telewizji internetowej Dziennika Łódzkiego. Naszym gościem jest dziś pani Hanna Zdanowska, prezydent Łodzi. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Pani prezydent, porozmawiamy o miejskich finansach. Według pani pierwszego zastępcy, pana Marka Cieślaka, to nudny temat, ale ja myślę, że naszym czytelnikom i internautom wiele rzeczy z budżetu miasta na pewno interesuje. Jak pani ocenia projekt budżetu przygotowany przez pana Tomasza Sadzyńskiego?
Niestety oceniam go jako nieodbiegający w niczym od projektów poprzednich budżetów, czyli nie ma w nim żadnej, ale to żadnej myśli przewodniej, czyli to pokutuje oczywiście jedno, że fakt, że miasto nie ma strategii i nie wie, w jakim kierunku powinno się rozwijać, co powinno być priorytetem miasta, a co powinno być działaniami koniecznymi, aczkolwiek traktowanymi w sposób przy przypadku obecnego budżetu i sytuacji, w jakiej jest, raczej troszeczkę marginesowo. Niestety został potraktowany tak jak i poprzednie tworzone przez 7 lat przez poprzednią ekipę, przez poprzednią władzę, jako rodzaj przejmowania z roku na rok z niewielkimi zmianami wynikającymi ze stopnia inflacji bądź stopnia zaangażowania środków europejskich, natomiast nie wynikających zupełnie z koncepcji, w jakim kierunku i co powinno być priorytetem Łodzi, Polski.
Czy z tych <clears throat> cyferek zapisanych w budżecie wyczytała Pani to, co wyczytują radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czyli że stan miejskich finansów jest katastrofalny i grozi nam zapaść finansowa?
Ależ oczywiście, ja absolutnie zgadzam się z tym. Przyznam, że mnie dziwi, bo przecież to po części oni tworzyli te finanse, w związku z czym
W ostatnim roku tak.
dokładnie, w związku z czym tu mały ukłon w ich stronę, że okej, ale ja, mimo iż nie tworzyłam zupełnie tego budżetu, to jednak w przeciwieństwie do przede wszystkim poprzedniego wiceprezydenta z Lewicy, mam, myślę, że większe możliwości do krytykowania.
No ale taki jest przywilej opozycji, to jest krytykować władzę. Skoro ten budżet jest, tak jak Pani powiedziała, bo radni są tego samego zdania, bez wizji, bez priorytetów, to dlaczego nie skorzystała Pani z szansy, żeby przełożyć, przesunąć w czasie pracę nad budżetem? No w tym roku wyjątkowo można uchwalać budżet do końca lutego, tylko mamy sesję pod koniec stycznia, tak jak co roku.
Dlatego, że praktycznie trzeba by było od nowa przepracować cały budżet, a miesiąc to jest nic, żeby to zrobić.
Tego się nie da zrobić w tak krótkim czasie.
Nie da się zrobić w miesiąc, natomiast wszelkie inne głębsze ingerencje powodują, że nie zostanie on przyjęty przez Regionalną Izbę i będzie taki efekt, że będziemy musieli borykać się z prowizorium, bądź ewentualnie, no, nie wiem, w jaki sposób dalej można funkcjonować bez określonego dokumentu.
Przedstawiła Pani już swoją autopoprawkę, ale od razu zaznaczyła Pani, że to jest dopiero wstępne, że ten budżet będzie w czasie roku przepracowywany, poprawiany.
Wielokrotnie na pewno, jak najbardziej.
Czy ta Pani autopoprawka już konsumuje wnioski i sugestie radnych Platformy i PiS do tego budżetu?
Tak, jak najbardziej. Mam nadzieję, że jeśli chodzi o mój klub macierzysty, czyli Platformę, przekonywałam moich kolegów, koleżanki, że trzeba postawić na priorytety. Ja wiem, że z punktu widzenia być może każdego z mieszkańców, każdy chciałby, żeby coś z jego rzeczy najważniejszych, z kawałka chodnika wzdłuż jego domu, z kawałka ulicy utwardzonej, wzdłuż jego posesji, żeby skonsumować ten budżet. Ja apeluję o jedno i do tego przekonywałam moich radnych, żeby skupić się na rzeczach najważniejszych w tej chwili. Jeżeli w tej chwili nie zaczniemy czynić inwestycji strategicznych, to te drobne rzeczy zjedzą budżet.
Te priorytety budżetowe dla Pani to jest co? Promocja przez sport, bo tam w autopoprawce zwiększyła Pani te wydatki, pojawiły się pieniądze na program 100 kamienic, bardzo ważny dla miasta, nawet wspomniała Pani o już w tym roku rewitalizacji dwóch budynków, to jest bardzo istotne. To jest monitoring ulicy Piotrkowskiej, dołożyła też Pani pieniędzy na bardzo ważną dla wielu, myślę, kwestię remontów budynków oświatowych, a także na drogi.
Znaczy, to jest początek, bo chciałabym zaznaczyć jedno. Jeśli chodzi o promocję przez sport, to jest obietnica, którą złożyłam wobec łodzian, wobec nie tylko klubów, ale przede wszystkim łodzian, kibiców, żebyśmy mogli oglądać igrzyska w sensie rozgrywek.
Tak, to w kampanii Pani mówiła o tym.
Ja bym bardzo chciała, żeby to były w dużej formie igrzyska, ale rozgrywki naszych drużyn, trzeba je w jakiś sposób wspomóc. Taką formę wybrali poprzednio radni, że będzie to najlepsza forma. Ja się z tym zgodziłam, że trzeba wspomagać, bo żeby młodzież chciała uprawiać sport, musi mieć wzorce.
Oczywiście.
Ja bym chciała oczywiście, żeby te wzorce nie skupiały się na ustawkach pseudokibiców, bo to jest zupełnie inna rzecz i na ten temat też będę rozmawiała z klubami, jeśli chodzi o również promocję, o wydatkowanie tych środków na promocję przez sport, bo chcę, żeby zagwarantowano mi niejako, że również kluby jednak bardziej intensywnie zaangażują się w to, żeby w jakiś sposób zagospodarować swoich kibiców.
No to jest. Oczywiście, to żadne wzorce, tak.
Jeśli chodzi o program 100 kamienic, jest to pierwszy etap. My byśmy mogli starać się większe środki od razu tutaj uaktywnić, tylko ten projekt nie jest jeszcze przygotowany. My ani nie znamy skali projektu, czyli koniecznych nakładów, ani nie mamy przygotowanych przede wszystkim spraw najważniejszych, czyli kwestii związanych z własnością tych obiektów, które chcemy rewitalizować, a z drugiej strony, jeżeli chcemy poddawać pod rewitalizację, musimy zapewnić mieszkańcom, którzy zamieszkują te kamienice, możliwość przynajmniej na czas remontu, dla tych, którzy dalej później będą chcieli mieszkać w tych obiektach, możliwość przeniesienia.
Przeznaczonych do rewitalizacji.
Do tego potrzeba, i tu Pani nie wyszczególniła, ale dla mnie to jest najistotniejszy Są 2 miliony na projekty domów komunalnych. Przyjmuję we wtorki łodzian i przyznam szczerze, że skala potrzeb to jedno, a skala zaniechań i warunków, w jakich żyją łodzianie, nie jest do opisania. Środki, które już się pojawiły, one co prawda są już w ramach zagwarantowanych, ale to jest kwestia nowego Centrum Łodzi i wszystkich kwestii związanych z stworzeniem rzeczywistego projektu. Na razie to jest wizja. No i to, co najważniejsze, prace koncepcyjne związane również ze stworzeniem studium wykonalności budowy stadionu miejskiego, bo to też musi się w tej chwili zadziać. To jest ostatni moment, żeby jak najszybciej zainicjować budowę stadionu miejskiego, bo z tym też nie możemy czekać.
No tak, bo jak powiedział pani zastępca Krzysztof Piątkowski, o tym stadionie się tylko mówi od lat, a nic się w tej kwestii nie dzieje.
Tak, dokładnie.
I to jest
Proszę Państwa, to jest to, co jest najgorsze, że to, co zastaliśmy, jeśli chodzi o sytuację, to praktycznie zastaliśmy błogie nadzieje i wizje określonych osób.
pobożne życzenia.
Natomiast nie zastaliśmy praktycznie żadnego konkretnego projektu.
Radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej swoje poprawki do budżetu szacowali na 25 milionów złotych. Między innymi w tych poprawkach jest postulat dołożenia 5 milionów na drogi, 6,5 miliona na remont pływalni w szkole podstawowej nr 190, wreszcie 500 tysięcy na monitoring dla Piotrkowskiej, do tego 1,5 miliona, które już pani uwzględniła w swojej autopoprawce. Te poprawki Sojuszu są możliwe do przyjęcia przez panią?
No, jeśli chodzi o remont pływalni, jest bardzo prosta forma. My zostawiliśmy i to duże środki w tej chwili bo to jest 9 milionów, które zostały w dyspozycji jednostek pomocniczych. Jednostki pomocnicze, osiedla, które są wokół tej pływalni, nie stoi nic na przeszkodzie, żeby w ramach tych środków, które otrzymają, wskazały je, dedykowały niejako na tą pływalnię.
No tak, bo teraz mają takie uprawnienia Rady Osiedla, oczywiście.
Dokładnie. Nic nie stoi na przeszkodzie. Czyli te pieniądze są osiągalne. Co jeśli chodzi o na drogi, owszem, zostały obniżone część, ale chciałam też sprostować kwoty na drogi, ale one wynikały tylko i wyłącznie z tego, że przetargi dotyczące dokumentacji okazały się, kwoty, które w tej chwili osiągamy w przetargach dotyczących dokumentacji, są zdecydowanie niższe od założonych. Stąd było uszczuplenie tych środków. Te środki na pewno pójdą na drogi, ale znowu nie chcę byle jakości. Chcę, żebyśmy sukcesywnie przystępowali do kompleksowych remontów nawierzchni, ale pragnę też jednego, żeby te remonty były skorelowane z infrastrukturą.
Pani prezydent, nie boli panią zapisane w budżecie, no lekko licząc, ponad 40 milionów na wyrównywanie strat miejskich spółek? Ja wiem, że ma pani pomysł na pozbycie się tych dłużników.
Bardzo, bardzo mnie to boli i przyznam, że jest to moją solą wokół, ale do wszystkiego trzeba dojść.
No właśnie.
Ja sukcesywnie te spółki, które nie są konieczne z punktu widzenia funkcjonowania miasta, będę starała się znajdować nabywców na te spółki bądź operatorów tych spółek.
Tańsze migawki. Jest to realne?
Tylko tym sposobem skłonimy łodzian do, no wiadomo, to jest i czysta, i punktualna komunikacja, bo o tym już nie wspomnę, ale jeżeli chcemy w jakiś sposób zmobilizować łodzian, żeby korzystali z publicznego transportu, to te migawki, które w tej chwili są najdroższe w kraju, muszą stanieć.
Oczywiście, no ale oczywiście.
Nie ma innego wyjścia. Natomiast zastanawiam się, czy nie wzrosną ceny biletów jednorazowych, żeby właśnie skłonić łodzian, żeby jednak wykupywali. Mamy bardzo niską ściągalność, jeśli chodzi o karanie za jazdy, w cudzysłowie, kolokwialnie mówiąc, na gapę.
Tak, na gapę.
A niestety tak się nauczyli łodzianie, że bardzo często jeżdżą na gapę.
Czyli rozważa Pani, to prawda, czyli rozważa Pani wzrost cen biletów jednorazowych.
I to, co w tej chwili zarzucono nam, między innymi Najwyższa Izba Kontroli, że nie do pomyślenia jest, żeby wpływy z biletów stanowiły, tak jak jest to w przypadku Łodzi, niecałe 30% kosztów funkcjonowania tejże usługi.
No tak, bo one spadają z roku na rok.
Musimy dążyć, dla porównania Poznań, który ma połowę bez mała mniej mieszkańców, 400 tysięcy mieszkańców, ma dwukrotnie wyższe wpływy z biletów.
Skoro jesteśmy przy komunikacji miejskiej, no ona pożera ogromne pieniądze z miasta. W tym roku to jest ogółem 350 milionów, więc
Jeżeli oczywiście ta kwota wystarczy, bo ja mam nadzieję, że o żadnej innej nie będziemy mówili, ale to są kolejne niestety rzeczy, które się zadziały, które są w moim przekonaniu bardzo złe, między innymi dlatego zmieniliśmy prezesa MPK.
oczywiście, bo tu różne... Ulica Piotrkowska. Jakoś milczy Pani na ten temat?
Nie, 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 broń Boże, nie milczę.
Nie. Bo to też...
To są kolejne działania, ale znowu kompleksowe. Chcę przystąpić raz jeszcze, przyjrzeć się całej strategii i ja nie chcę mówić, ja nie milczę o Piotrkowskiej z jednego powodu, bo do tej pory wszyscy mówili tylko o Piotrkowskiej i to się źle kończyło.
Zgadzam się, tak. Zgadzam się.
Piotrkowska bez najbliższego otoczenia, najbliższych ulic śródmiejskich nie odrodzi się. Oddzielając ją od wszystkich innych ulic, tak naprawdę zabijamy tą ulicę sami, własnymi rękoma ją podcinamy niejako jej żywot.
Pani prezydent, nie jest Pani trochę przerażona tym, co Pani została w mieście? Nie jest niewiele ponad miesiąc minął, od kiedy Pani usiadła w gabinecie prezydenta Łodzi.
I praktycznie z niego nie wychodzę od świtu do nocy. Inaczej spodziewałam się wielu bardzo trudnych rzeczy, ale jak to nieraz w życiu bywa, rzeczywistość okazała się jeszcze bardziej niewyobrażalna.
Lubi Pani wyzwania, jednym słowem.
Ja bardzo lubię.
Mobilizacja wypadkowa.
Ja ubóstwiam wyzwania i mam nadzieję, że lubię realizować, nie lubię przegrywać.
Łodzianie też liczą, że podoła Pani tym wyzwaniom. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Naszym gościem była dzisiaj Pani Hanna Zdanowska, prezydent Łodzi.